Michał Urbaniak nie żyje. Wybitny muzyk jazzowy, kompozytor i aranżer zmarł dwudziestego grudnia w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Informację o jego śmierci przekazała w mediach społecznościowych żona, Dorota Urbaniak, publikując poruszające pożegnanie. Dzień później ujawniła dramatyczne kulisy ostatnich chwil artysty. Wspomniała, że wszystko wydarzyło się podczas ich codziennego spaceru, gdy Urbaniak nagle stracił przytomność, a karetka zabrała go do szpitala. Świat się znowu zatrzymał, napisała. Przez ostatnie półtora roku walczyli każdego dnia o zdrowie muzyka. Po wybudzeniu z pierwszej śpiączki ich życie zwolniło, ale Urbaniak wciąż próbował pracować i udawać, że jest dobrze. Wspólne wieczory, ulubione seriale i drobne radości stały się codziennością. Wcześniej artysta zmagał się z poważnymi powikłaniami po zabiegu kardiologicznym, pięciodniową śpiączką farmakologiczną i długim pobytem na O I O M I E. Przeszedł ciężką rehabilitację, miał problemy z chodzeniem, ale do końca zachował ducha walki. Jego odejście poruszyło środowisko muzyczne i fanów, którzy żegnają legendę polskiego jazzu.